Dzień dobry. Dzisiaj kilka słów o roślinach z wyprzedaży. Ja mam tak zwane miękkie serce i zwykle kupuję rośliny, których nikt już nie chce i wydaje mi się, że wylądują na śmietniku. Oczywiście też bywam często na wyprzedażach. Na przykład od kilku lat pojawiam się w ostatnich dniach wyprzedaży w Castoramie, kiedy jest już koniec sezonu wegetacyjnego i zostają dosłownie resztki roślin i czasem te rośliny są bardzo, bardzo tanie. Róże, które w tym momencie filmuję, nie udaje mi się uchwycić ich urody, ale naprawdę są prześliczne. To są róże okrywowe firmy Meilland. Ja wcześniej z firmy Meilland miałam tylko jedną różę, słynną różę Bonika. I właśnie na wyprzedaży w Castoramie te róże okrywowe były po 5 zł. To jest cena <laughs> absolutnie niebywała, jak na róże markowe. Stały sobie, wyglądały bardzo, bardzo marnie. Nikt ich nie chciał, więc ja postanowiłam kupić kilka, chociaż naprawdę ogród mam już tak wypełniony, że nie wiedziałam nawet, gdzie je posadzę. Ale stwierdziłam, ok, w takiej cenie mogę sobie pozwolić na kilka sztuk. Dam im szansę. Proszę sobie wyobrazić, że kiedy stałam i oglądałam te róże, pojawiło się kilku ewentualnych nabywców i zaczęłam reklamować firmę Meilland jako bardzo dobrą firmę, ponieważ w istocie jest to bardzo znana francuska firma, która wypuściła na rynek wiele, wiele odmian. I dwóch panów <laughs> kupiło, o ile pamiętam, po 10 egzemplarzy każdy. To są wspaniałe róże, zwłaszcza do zadarniania skarp. Ja tu nie mam żadnej skarpy i tak naprawdę te róże troszkę są w niefortunnym miejscu. Proszę zobaczyć, staram się je tutaj zaplatać wokół prostych podpór z patyków, ale róże wypuszczają bardzo długie pędy. One by po prostu chciały coś zadarnić, a u mnie nie ma co zadarnić. Także bardzo, bardzo polecam. Sprawdzę jeszcze dokładnie nazwę tej odmiany i podam ją w opisie. Prześliczne róże okrywowe firmy Meilland, 5 zł sztuka. Po prostu niebywałe.